Cześć, witajcie, retroSZPUNTA Fan się kłania, witam Was serdecznie. Powiem szczerze, że nie sądziłem, iż w najbliższym czasie będę nagrywał tego typu odcinek. Mam tutaj na myśli odcinek związany z zakupami gier, czy to na Commodore 64, czy to na Amigę. No jest to po prostu podyktowane faktem, iż oczywiście miejsce, którym dysponuję w bloku, przeznaczone oczywiście na gry, no już powoli jest zapełnione, no ale trafiła się możliwość zakupu paru fajnych tytułów. No i postanowiłem zakupić. Udało mi się zakupić 3 tytuły amigowskie. Patrzę się tutaj na bok, z 2 tytuły na Commodore 64, jedna gra na peceta. No i postanowiłem Wam pokrótce je zaprezentować. Zaczynam może od gry na Amigę World Cup USA 1994, właściwie 94. Powiem szczerze, że ja w tamtych czasach, już wspominałem, nie miałem Amigi, a jedyny mój kontakt z owym komputerem, a właściwie z Amigą 600, to był tylko wtedy, gdy 2 czy 3 razy w miesiącu na weekend przyjeżdżaliśmy do mojego kuzyna. No i ja tam oczywiście miałem dla siebie całą sobotę i praktycznie niedzielę. No ale z racji tego, że głównie, <laughs> a właściwie jedynie mój kuzyn miał grę piłkarską Sensible Soccer czy też Sensible World Soccer, no to oczywiście z tytułem nie miałem za wiele wspólnego, ale nieprzypadkowo zaczynam od tego tytułu, ponieważ wakacje 1994 roku są moimi najlepszymi wakacjami, jeśli dołożymy do tego, że też odbyły się w tym roku najlepsze, jak dotąd dla mnie, Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, no to gdy zobaczyłem możliwość zakupienia sobie tego boksiku, no to nie mogłem sobie pozwolić, by go oczywiście nie kupić. To były też czasy, kiedy jeszcze rodzice nasi czy też dziadkowie wołali nas z okna na obiad czy na kolację. To były też czasy, gdy od rana do wieczora graliśmy na boisku szkolnym z kolegami. Oczywiście gdyby Mistrzostwa Świata, no to graliśmy gdzieś tak od rana do tej godziny 15-16, bo wtedy rozpoczynały się mecze w USA. Pamiętam godzina 16, 18 i bodajże 20. I to były też czasy, kiedy każdy z nas miał swojego idola. Ja tylko pamiętam, że jeden z kolegów oczywiście podczas tych naszych wewnętrznych turniejów utożsamiał się z Roberto Baggio, z Bebeto, z Romario. Ja miałem takich moich dwóch idoli, Christo Stoiczkowa, piłkarza Barcelony, oczywiście reprezentacji Bułgarii, no i oczywiście Caniggia. Caniggia to był zawodnik, który w tamtych czasach miał troszeczkę dłuższe włosy i miał spięte jakimś sznurkiem, no a z racji tego, że chciałem się upodobnić do niego, <laughs> pamiętam, że wyciągnąłem sznurówkę z buta i po prostu sobie tak przełożyłem. Pomimo, że miałem krótkie włosy, no ale oczywiście chciałem się utożsamić, no i tak oczywiście rozgrywaliśmy sobie mecze. To były też mistrzostwa, w których prowadzono nowe zasady, jak na tamte czasy. Powiem szczerze, że po kilku dniach zaczęło mnie to irytować, gdy rozpoczynaliśmy te nasze wewnętrzne gierki. Irytowało mnie to, gdy któryś za każdym razem z kolegów pytał, czy gramy na nowe, czy na stare zasady. Nowe zasady dotyczyły m.in. punktacji za zwycięstwo, czyli od Mistrzostw Świata w 1994 roku za zwycięstwo przyznawano 3 punkty, wcześniej przypomnę tylko były 2. No i najważniejsza rzecz to była taka, iż podanie od zawodnika do bramkarza nie mogło się skończyć łapaniem piłki przez bramkarza. To była istotna zmiana, no i to było oczywiście związane z tym, że zawsze każdego następnego dnia, gdy rozpoczynaliśmy te nasze gry, no to znowu musiał się znaleźć jakiś jeden z naszych kolegów, który oczywiście pytał się, czy gramy na nowe, czy na stare zasady. Wszystko to było podyktowane oczywiście rozczarowującymi mistrzostwami świata w piłce nożnej we Włoszech, gdzie drużyny średniego czy też przeciętnego poziomu nagminnie wykorzystywały możliwość gry na czas za pomocą bramkarza. No i też średnia bramek była nieco jednej na mecz. Przechodząc już do samego boksiku. Boksik uważam, że jest w miarę bardzo dobrym stanie, pomimo nieco lekkiego wgłębienia. W środku oczywiście znajduje się, zobaczmy sobie, oj, położymy to tutaj na bok, znajduje się instrukcja, a właściwie przewodnik. Proszę bardzo, tutaj mamy grę wydaną na dwóch dyskietkach. No i standardowo oczywiście karta rejestracyjna. Właściwie nawet nie karta rejestracyjna, jakaś ankieta, bym to bardziej nazwał. I tutaj jeszcze, a tutaj jest tylko informacja o podziękowaniach sprzedającego za zakup owej gry. Także pokrótce tak się prezentuje owy boksik, a my idziemy oczywiście dalej. Jak jesteśmy już oczywiście przy tematach amigowych, to udało mi się również zakupić grę Defender of the Crown. To jest jedno z pierwszych wydań, także tym bardziej dla mnie osobiście cenniejsze. Ja powiem szczerze, że z tym tytułem w czasach, gdy miałem Commodore 64, nigdy się nie spotkałem, no może dlatego, że operowałem samym magnetofonem, no i oczywiście wczytywałem gry za pomocą kaset, no i być może gdyby ta gra była wydana No może nie tyle. Gdybym posiadał stację dyskietek, to być może ten tytuł również zagościłby u mnie w domu. Tak się oczywiście nie stało. Mój kuzyn, który miał Amigę, tego tytułu nie miał, więc ten tytuł przeszedł mi gdzieś tam koło nosa. No ale gdy nadarzyła się oczywiście okazja zakupienia tak zacnej gry, no to nie mogłem sobie pozwolić, by jej nie zakupić. Tu oczywiście mamy po wyciągnięciu mapkę Wielkiej Brytanii. Być może jest to wydruk samego właściciela owej gry. Być może była ta mapka dostarczana również z ową grą. Sobie tutaj zrobię troszeczkę porządku. Co my tutaj jeszcze mamy? Oczywiście najważniejsza rzecz. Gra wydana na dwóch dyskietkach. No i oczywiście karta rejestracyjna. Tutaj nawet gdzieś widzę jest Roman Kuntner z Wiednia. Zarejestrował się, ale wypisał swoje dane, ale nie wysłał karty pocztowej. W środku jeszcze znajduje się taka oto niewielkich rozmiarów książeczka. Z tyłu pisze Nintendo Entertainment System, więc ja nie wiem, czy ta książeczka jest z tego zestawu, no ale jest, to pokazuję oczywiście. Następnie mamy tutaj oczywiście taki króciutki folder z pozostałymi grami wydanymi przez Mirror Soft. Proszę bardzo. Kolejna karteczka z informacją, w jaki sposób wczytać grę, jak się poruszać w menu gry. No i w środku na koniec oczywiście przewodnik z samą grą. Tak pokrótce prezentuje się Defender of the Crown na Amigę w boksie. No i trzeci tytuł, który udało mi się zakupić na Amigę, to gra Super Wonder Boy, boksik mniejszych nieco rozmiarów. Gra wydana w 1989 roku. Gra wydana na jednej dyskietce. Już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Tu mamy oczywiście dyskietkę. Tu mamy przewodnik gracza. No i parę jeszcze tutaj. Oczywiście karta rejestracyjna. Druga karta rejestracyjna to była pierwsza karta Mindscape International, a tu jest druga karta Psygnosis. Proszę bardzo.
Jest taki szybciutki pokaz mniejszego boksika. A jeszcze Wam zapomniałem pokazać odnośnie gry Defender of the Crown wydanej na Amigę. Zakupiłem sobie również wersję na PC. Początkowo myślałem, że sobie ją uruchomię na moim retro PC, ale patrzę się, że tutaj wymagania minimalne to jest Pentium 266, biorąc pod uwagę, że mój Pentium jest z możliwością taktowania procesora maksymalnie bodajże 100 MHz, więc tej gry już niestety nie odpalę. Gra wydana rzecz jasna na płycie CD. A jak już jesteśmy jeszcze przy hitach na Amigę, to zakupiłem sobie oczywiście grę pod Windowsa, pod retro PC, ta grę Kajko i Kokosz. Pierwotnie gra została wydana na Amigę w 1994 roku, a w 1998 roku gra ta została wydana pod Windowsa 9.5. Oczywiście gra Kajko i Kokosz w krainie Boro Stworów. Gra wydana również na płycie CD. I tym oto sposobem przeszliśmy do gier wydanych na Commodore 64. Pierwsze, co oczywiście rzuca mi się tutaj w ręce, mały boksik z grą Ghostbusters. Gra oczywiście powstała na kanwie popularności w latach 80. filmu Ghostbusters, czyli Łowcy Duchów, czy Pogromcy Duchów, mówiąc precyzyjnie. A w środku boksika taka oto zgrabna książeczka. No i gra oczywiście wydana na kasecie. No i tutaj kolejny hit na Commodore 64, ale myślę, że nie tylko na Commodore 64, bo na Amiga również. Rick Dangerous to jest akurat druga część w takim oto ładnym, dużym boksiku. Wszystko zachowane idealnie, a w środku mamy tak. Gra wydana na kasecie. No i w środku mamy katalog Microprose 1990. Proszę bardzo. No widzę, że to jest taki dosyć duży prospekt. Zobaczcie sami. Z dostępnymi grami owego studia, jakie można sobie było zakupić w tamtym czasie. Czy coś jeszcze w tym boksiku było? Pewnie tak, ale tego na tą chwilę nie jestem w stanie potwierdzić. No i to by było generalnie wszystko z gier. Jeszcze na koniec dostałem taki mały prezencik od Darka z salonu gier. Boksik Z grą Superstar Seymour. Oczywiście to jest box z pięcioma grami z tej serii. Ja na tą chwilę dysponuję samym boksikiem. No będzie czas, no jeśli będą takie możliwości, to już oczywiście zakupię sobie wkład w postaci samych gier, instrukcji, kart rejestracyjnych. No co tylko było oczywiście oryginalnie dostępne w owym boksikie, także na tę chwilę dysponuję samym fajnym boksikiem. No i pokrótce to by było, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia, cześć.